Siemanko, dzisiaj witam was z Taxi Car Driving Simulator. Ja już mam jej dość. Nie dość, że jedziesz tutaj i wjedziesz na byle jakie rondo, to jak pojebane te rondo z odcinku Buddy. Widzicie, jak tu jest poparkowane? No tu są miejsca ludzie, a w ogóle wiozę klientelę za kolami. Patrzcie, jadę i wjadę na byle jakie rondo. To się wiąże z takimi konsekwencjami, że to masakra. Minus 1600 już mam na koncie i przejechało. I co to jest? I co to jest, ja się pytam. Ulala, panie. I mamy na koncie minus 370 euro. Ja pierdolę. Oż, panie! A! Panie, przepraszam. Panie, kurwa, z policją! Nie, on jechał pod prąd, tak. On jechał pod prąd, a udupiłem. Udupiłem chuja, dzwonię na psy. Panie, chyba jadę pod prąd. Trzeba to zmienić. Kurwa! A!